Cześć, zapraszam na prezentację i unboxing pewnego zestawu, który upolowałem jakiś dłuższy czas temu w sieci sklepów Rossmann. Jest to zestaw marki VITAMMY, zawierający szczoteczkę Symphony, a także szczoteczkę do, znaczy tak, tutaj przez szczoteczka do twarzy Sonic Face Care Brush, Sonic Toothbrush, czyli mamy szczoteczkę do zębów, szczoteczkę do twarzy w tej samej niby technologii. To jest zestaw. Zestawy były takie: różowe, różowe złoto i pink i rose gold, czyli chyba trzy były opcje kolorystyczne. Marka z, z Chin naszych my friendów to jest Guangdong Xinbao Electrical Appliances Holdings Co Ltd. Wyprodukowano w Chinach. Dystrybutor czy importer na Polskę to jest firma Novamed, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, spółka jawna. Ok, nawet nie wiedziałem, że można mieć takie spółka jawna i spółka z o o, ciekawe. Szczoteczka do zębów, główka, ładowarka indukcyjna U S B, szczoteczka do twarzy, jeden kabel U S B do szczoteczki do twarzy, instrukcja obsługi. Tu jest po angielsku, jest nawet kodzik, jakby ktoś chciał, dwa lata gwarancji. No, ona jest już u mnie po gwarancji. Tutaj macie model, nawet dwa modele połączone w zestaw. Tutaj jest kod zbiorczy. Tak de facto ile zapłaciłem za tą szczoteczkę? Zapłaciłem sześćdziesiąt złotych zamiast dwieście złotych. Dlaczego? Bo trafiłem na egzemplarz w jednym z Rossmannów, który nie miał yy, ładowarki. Do czego nie miał ładowarki? Nie miał ładowarki do szczoteczki sonicznej do twarzy, bo taką informację uzyskałem od, yy, yy, od obsługi sklepów Rossmann. Yy, sześćdziesiąt minut działania szczoteczki do twarzy na jednym ładowaniu. Może się, jest funkcja grzania do czterdziestu pięciu stopni Celsjusza. Dwa razy bardziej aktywne czyszczenie, osiemnaście tysięcy ruchów na minutę. Może, nie wiem, nie mam pojęcia. Szczoteczka do zębów ma natomiast osiemdziesiąt dwa tysiące ruchów na minutę główki. czterdzieści pięć dni działania na jednym ładowaniu, pewnie przy myciu dwa razy dziennie zębów po tam, nie wiem, po minimalnym czasie, jaki jest ustawiony. Ładowarka indukcyjna U S B do zasilania w każdych warunkach. Dobra, no i wypadałoby sobie obczaić w końcu ten produkt. Ja sobie to kupiłem, bo mi kolor różowy nie przeszkadza. To jest produkt, który byłem naprawdę dwa lata temu i to czekało do tej pory. Nie ma nic więcej w pudełku, to tak po prostu włożone i zrobione zestawy z tego. Żeby nie było, pierw przejdziemy sobie do szczoteczki sonicznej do twarzy, chociaż może tutaj coś jeszcze będzie ciekawego. Powinien być kabel U S B, ale nie ma go. Ja wiem, jaki powinien być, bo już jakiś research zrobiłem. Mamy dwie strony do mycia. Tak, takie mam wrażenie tak w ogóle. Czyli taką jakby szczoteczkową i taką bardziej z takimi wypustkami, jakby fałdkami, prążkowaną może, o, coś ten deseń. Model, kodzik kreskowy, bo to pewnie można było kupić też osobno, nie w zestawie. VITAMMY Silico, tak się to nazywało? Tak, VITAMMY Silico, tak się <laughs> nazywał model. Kodzik Q R, jakby ktoś sobie chciał zeskanować. No nie wiem, jak to się stało, że nie było kabla, a ja trafiłem na przeceniony egzemplarz. Miałem farta po prostu, bo jeździłem po sklepach wtedy w Częstochowie i trafiłem w Rosku. Mówię, za sześćdziesiąt złotych taką szczoteczkę brać, no to kurczę, jak za darmo. VITAMMY Silico. Ja wiem, jak to działa, bo już się zapoznawałem, jak robiłem research z funkcjami. Ogólnie może to faktycznie działać dobrze na cerę, bo takie jakieś ruchy właśnie, może nie wibracyjne, ale soniczne, poprawiają ogólnie ukrwienie. Takie używanie masażerów też takich do ciała, jak te pistolety, czy takie coś ala, yy, takie co się przystawia z głowicą, to naprawdę jest fajne na obolałe, zmęczone mięśnie i nie tylko, to działa też dobrze na skórę, bo taki ruch intensywny, ale i częsty po prostu pobudza tkankę i ją lepiej, no po prostu jest lepiej ukrwiona, więc poprawia się jej kondycja na przykład. Więc takie masowanie skóry bardziej niż mycie tym ma znaczenie, powiem Wam tak.
Akumulatorek trzysta pięćdziesiąt miliamperogodzin, polimerowy pewnie, albo jakiś taki inny. Płaski zapewne. Materiał przycisków A B S, ok, ok. Makulatura, której nie chcę. Nie ma faktycznie ładowarki, ale ja takie ładowarki mam, więc bez problemu mogę to naładować. To jest taki wtyk D C. E, może Wam pokażę, żeby nie było. Mam tutaj przycisk do Samsunga, do otwierania telefonów, czy do ogólnie do wysuwania tacek na kartę SIM. Jak widzicie, o, jest bolczyk środkowy, to jest plus. Ten zewnętrzny obwód tutaj, co dotykam, to jest minus. No to bolczyk musi być kompatybilny i rozmiarowo i tak dalej. No tam od różnych wiatraczków i tak dalej to pasują bez problemu te kabelki od mojej szczoteczki yy, Lenovo Lemei, bo tak się nazywa, też pasuje. No taki złotawy plastik, no wygląda tak wygląda. Wciskacie i przytrzymujecie, żeby ją włączyć. Ona się uruchomiła. Jeśli naciśniecie teraz jeszcze raz przycisk włącznika, zaświeci się na czerwono, czyli jest włączona funkcja grzania. Czyli ona musi mieć tu grzałkę. Tak de facto. To pewnie zajmuje trochę czasu, zanim się nagrzeje, bo ja nie czuję wzrostu temperatury w ogóle. Wyłączmy sobie funkcję grzania. Macie dwa tryby mocy. Teraz jest na podstawowym, a wystarczy wcisnąć sobie tutaj ten dolny przycisk i działa jakby nie ściemniać dwa razy mocniej. No są takie zabrudzenia drobne, to wystarczy umyć. Jak dla mnie to można myć twarz i tą częścią, i tą częścią. Ale ja się może mylę. Tą częścią na pewno nie, bo tutaj jest ten port ładowania. Wyłączamy przez wciśnięcie i przytrzymanie przycisku. Wyłączyło się. Nie działa, jest super. Dobra, to by było na tyle na temat szczoteczki do sonicznej. Tak? Sonicznej? To jest szczoteczka. Tak, soniczna szczoteczka do twarzy. No to po prostu jest tam silniczek i to wibruje. Yy, a w ogóle ja tak szybko to rozpakowałem, zamiast jeszcze pokazać pudełko, wybaczcie. VITAMMY Symphony.
Ładowarka indukcyjna bezprzewodowa to jest stacja ładująca z, ze zintegrowanym przewodem U S B typu A. Niby do zasilania w każdych warunkach. Ja nie jestem fanem takich stacji zasilania akurat. I P X siedem, wodoodporna, szczotkowanie bez ograniczeń w wannie i pod prysznicem, ulala, super. Poniżej sześćdziesięciu pięciu decybeli, komfortowa, smukła główka. Okej. Odliczanie czterech stref mycia po trzydzieści sekund i automatyczne wyłączanie, wyłączanie, przepraszam, po dwóch minutach. Czyli szczoteczka działa dwie minuty, po co trzydzieści sekund jest przerwa, która informuje, że upłynął Wam jeden z czasów, czyli z tej partii, czyli jedna czwarta czasu. I tutaj jeszcze z tyłu opisik. Klub Pielęgnacji VITAMMY. Odkryj korzyści. Oczywiście, odkrywamy. Różowy, różowe złoto, All Pink Rose Gold. Manufacturer, producent. Guangdong Xinbao. Nie ma tutaj nic więcej informacji nowych. Przejrzyjmy sobie instrukcję na szybko. Zasilacz musi mieć pięć woltów pół ampera, czyli dwa i pół wata minimalnie. No tutaj macie standardową instrukcję, jak się powinno korzystać z, z szczoteczki sonicznej do zębów. E, tutaj macie przycisk e, power i wybierania funkcji. E, macie tutaj wskaźnik trybów, macie pięć trybów. Ja to jestem fanem trybu clean albo e, white, tak de facto. Macie osłonkę trzpienia, trzpienia wibrującego, macie jedną końcówkę szczoteczki, ładowarkę. Co tutaj jeszcze jest napisane? Szczerze nie chce mi się czytać, jak ktoś chce, to sobie po prostu doczyta, robiąc screena, bo to nie ma żadnych, kurczę, rocket science tutaj. To nie jest technologia kosmiczna, żebym ja się wypowiadał na ten temat nie wiadomo ile, ja już jestem zmęczony tak naprawdę.
Nałożyć pastę do zębów na wyłączoną szczoteczkę, oczywiście, bo Wam rozchlapie, albo Was ochlapie jeszcze, bo niestety soniczne działają tak, że naprawdę wystarczy na chwilę wyciągnąć szczoteczkę z ust i jest wszystko zachlapane. I co jeszcze chciałem dodać? A, rekomendowane pasty do szczoteczek sonicznych ode mnie. Niespecjalnie się znam na wszystkich markach, ale marka Elgydium, Elgydium i marka Himalaya dobrze się spisują ze szczoteczkami sonicznymi. Naprawdę. E, tutaj jest jeszcze informacja o trybach. Clean to jest czyszczenie i usuwanie płytki nazębnej, czyli tryb standardowy. White to jest usuwanie przebarwień. Polish to jest polerowanie do rozjaśniania e, powierzchni zębów. Masaż to tryb masażu, e, stymulacja dziąseł i poprawa ich stanu. Sensitive to jest taki delikatny tryb, raczej nieużywany przez wiele osób. No. Chyba że ktoś ma krwawiące dziąsła, to wtedy wskazane. Jak szczoteczka rozładuje się, czerwona dioda ładowania zacznie migać. Umieść szczoteczkę na ładowarce i rozpocznij ładowanie. Szczoteczkę, końcówkę trzeba wymieniać co trzy miesiące. No nie ma tutaj nic już więcej z ciekawych informacji. Przejdźmy sobie do unboxingu. Mamy ładowarkę. Sonic Toothbrush. Model ładowarki jest podany. pięć woltów, jeden amper teoretycznie, to więc tu powinien być jednak pięć, pięciowatowa powinna być, ale i dwu i pół watowa chyba da radę. Kabelek jest bardzo fajny, miły, ładnie zrobiony, jest gumka. Na razie nie będę tego rozpakowywał, dam sobie to na bok. Końcówka do szczoteczki. Ciekawa, ja w ogóle mam gdzieś końcówki do szczoteczek VITAMMY, bo ja kupowałem do mojej szczoteczki yy, rany Julek, jak ona się nazywała? Lenovo Lemei, przepraszam. Jest, zmęczenie wchodzi za bardzo, wiecie. Yy, niestety do głowy i człowiek się zaczyna zacinać. Yy, zrobimy sobie test szklanki wody tak w ogóle. Mamy też szczoteczkę. Czy tutaj jest coś pod wytłoczką? Nie ma nic pod wytłoczką. W ogóle to pudełko to pójdzie do kosza, bo tą szczoteczkę mam w planie używać sam osobiście w domu.
Nasadka jest bardzo miłym dodatkiem, bo nie spotkałem się jeszcze w żadnej szczoteczce, żeby coś takiego z zabezpieczenia było. W ogóle trzy przecinek siedem wolta akumulator, dwa waty. Ciekawe, czyli tutaj pewnie jest akumulator cylindryczny C R osiemnaście sześćset pięćdziesiąt albo co gorsza czternaście pięćset. Większego bym się nie spodziewał. Ogólnie szczoteczka siedzi w tym, a może siedzieć dowolnie, super. Czyli tutaj musi być cewka schowana w tej części obudowy. Nie wiem, czy to jest... Nie, nie da się tego odkręcić. Nie jest serwisowalne tak, jakbym myślał. Druga kwestia jest taka, że nie ma bolczyka, ale wydaje mi się, że zamiennie powinny działać też inne ładowarki od marki VITAMMY, te do ładowania bezprzewodowego. To jest chyba w ogóle rok produkcji, czyli dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ale nie jestem pewien, czyli to jednak trochę starawa szczoteczka. Działa. Tryb clean działa. Przełączamy sobie na white. Mam nadzieję, że to było jakoś w miarę słychać. Zamontujmy sobie szczoteczkę, znaczy końcówkę do szczoteczki. No, szczoteczka wygląda fajnie, lepiej niż te standardowe, co zazwyczaj były z VITAMMY w sklepach Rossmann. Weźmy sobie szklankę wody, bo już uszykowałem sobie wcześniej. Czy jest tutaj aż osiemdziesiąt tysięcy ponad ruchów na minutę? Nie mam pojęcia. Szczerze, nie chce mi się trochę w to wierzyć, ale kto wie. Włączmy sobie. Jak widzicie, no, potrafi to rozchlapać. To jest ten najmocniejszy standardowy tryb chyba, ale nie jestem pewien, bo może tryb Polish jest mocniejszy. Inaczej się ten pattern układa na wodzie. Tryb Polish, a wcześniej był White, przepraszam, chyba, bo mówiłem Polish. Masaż. Tutaj jest tryb Sensitive, czyli delikatny.
Naprawdę to nieźle chlapie. O, będzie zachlapany blat, będę musiał przetrzeć ręcznikiem. No, działa to, myślę, że trochę gorzej niż faktycznie Lenovo Lemei moje z y, jakiegoś sklepu, to wtedy chińskiego było kupowane. Ale jak za sześćdziesiąt złotych to cenowo jest bardzo spoko szczoteczka, powiem wam. Nie mam tutaj żadnego ale do powiedzenia. Dla porównania przyniosę moją szczoteczkę. Czekajcie. Mam moją szczoteczkę Lenovo Lemei. Może kojarzycie z mojego kanału, bo chyba ją nagrywałem. On taka już trochę ściorana życiem, ona ma cztery, pięć, sześć lat już w sumie i dalej mnie nie zawodzi. Mam szczoteczkę, mam akurat końcówkę marki Seiso na niej, bo tutaj w ogóle ciekawe, czy tu jest taki sam bolczyk, czy nie ma takiego samego bolczyka. Zaraz sobie porównamy. Taka ciekawostka, są identyczne bolczyki w VITAMMY i w Lenovo Lemei. Czyli ja nie wiem, czy to nie może być czasem ta sama marka, która to wyprodukowała, tylko w tej mam funkcję smart, bo mam Bluetootha. W tej chyba Bluetootha nie ma, ale może ja czegoś nie wiem. Może to być po prostu okrojona szczoteczka dla marki Rossmanna i tak dalej, dla ich dystrybucji, a jak kupicie sobie lepszą od tego producenta z Chin, to ona może mieć faktycznie funkcję smart, ale no powiem wam, że jest różnica jakaś między tymi szczoteczkami, ale obydwie są dobrze wykonane, naprawdę. Bez kitu. Mm. Miałem pokazać, jak działa moja, ale w sumie, żeby było porównanie, bo ja mam zużytą końcówkę, już muszę wymienić, bo ja używam w domu jeszcze innej szczoteczki sonicznej, takiej trochę lichej. To... O rany, bardzo mam tą już zużytą tą szczoteczkę. No to myślę, że do końca tygodnia, jak znajdę końcówkę, to wymienię. Mam w planie używać tej szczoteczki, z, dokładnie tej i tej mojej drugiej takiej lichszej szczoteczki sonicznej, co kiedyś kupiłem na Allegro. Licha, bo licha, ale działa. Też dwa trzy lata bez problemu już. Tylko końcówki beznadziejne i nie idzie do tego też za specjalnie kupić. No, takie wiecie, nietypowy metalowy bolczyk, więc te wszystkie nie pasują tak jakoś super. Tą sobie włączmy na najmocniejszym trybie.
No to mam wrażenie, że... A nie, sorry, bo to nie jest mój najmocniejszy tryb, bo jak mam tutaj tryb clean, to jest naj-, jeden ze słabszych. Ja mam najmocniejszy na Gumcare ustawiony, to jest spersonalizowany tryb. O, jak widać, jednak szczoteczka Lenovo Lemei, mimo że ma tyle lat, dalej wygrywa bez problemu z nawet szczoteczkami za dwieście złotych z Rossmanna. Serio. Dlatego nie opłaca się kupować w Polsce żadnych szczoteczek sonicznych. Lepiej zamawiać jakieś sprawdzone egzemplarze z AliExpress i innych portali yy, yy, sklepowych. No patrzcie, jaki, patrzcie, jakie tutaj jest ten. Jak jest głęboko, nie ma większej różnicy, a tutaj jak jest przy tym, jak ta woda tutaj działa, nie? Patrzcie, jak ją wzrusza. Nie wiem, czy to widać. O. Ja zapewne zachlapę obiektyw, ale trudno. To jest najmocniejszy tryb w mojej szczoteczce Lenovo Lemei, który jest ustawiany przez Bluetootha. To jest spersonalizowany tryb, największa częstotliwość, największa moc. No to nie ma porównania w ogóle. Nie ma porównania między szczoteczkami. No ta jest mimo wieku dalej lepsza niż ten model VITAMMY. Także szczerze nie rekomenduję. Wolałbym... Ta kosztowała mnie sto złotych. Jeśli chcecie więcej info o tej szczoteczce, jest na Pepperze. I tam nawet po latach ludzie jeszcze piszą informacje i dzielą się newsami. To jest marka iCare, jakby kogoś interesowało. Można sobie wyszukać w sklepie Google Play i w App Store. No, ale kurczę, no tyle lat, a ta szczoteczka dalej jest nie do pobicia. Naprawdę. Jakbym wiedział, że kupię szczoteczkę, którą będę mył codziennie zęby dwa, trzy razy dziennie, czasem nawet więcej, przez tyle lat, to bym nie uwierzył. No i dalej akumulator w miarę trzyma. Naprawdę, jak padnie, to sobie wymienię bankowo. Chyba że będzie uszkodzona elektronika, już nie będzie się, nie będzie sensu się bawić, to wtedy tylko silniczek sobie zostawię. Ale no, szczoteczka nie do pobicia, naprawdę. Rozchlapuje wodę pięknie na najmocniejszym trybie, bo tryb clean, standardowy tutaj, jest słabszy. Jak widzicie, jest mocny, ale nie aż tak jak ten Gumcare u mnie, pod którym jest tryb spersonalizowany pode mnie. Jest mocna ta szczoteczka, ale mniej. A żeby nie było, tryb white.
Najsłabszy jest refresh. Tryb sensitive. A oryginalny Gamker, no to już mi się nie chce pokazywać. No. Każdy tryb jest inny. No tutaj jest największa moc na tym moim spersonalizowanym. Tutaj musi mieć osiemdziesiąt tysięcy minimum uderzeń na minutę, ruchów, przepraszam. Także no, szczoteczka nie do pobicia, serio. Ja tu będę zaraz sprzątał. Mam nadzieję, że się podobał test. Raczej nie robię takich rzeczy, ale cóż, pokusiłem się. Nic nie stoi czasem na przeszkodzie, żeby coś tam dla Was nagrać bardziej spersonalizowanego. Będzie sprzątanie za moment, no <laughs> niestety mnie to nie ominie. Jeśli się podobało, to zachęcam do polajkowania i do zasubskrybowania kanału. Zapraszam na moją grupę Telefonawka Pro, nowa spersonalizowana grupa dla moich subskrybentów, sympatyków i nie tylko, ogólna grupa na Facebooku, którą założyłem jakiś czas temu. Ona się powoli rozrasta, tam jest na razie kilkanaście osób, ale ciągle dochodzą nowe. Jeśli potrzebujecie pomocy w jakichś takich sprawach, których da się coś pomóc, to bez problemu y, pomoc otrzymacie, czy ode mnie, czy od innego użytkownika. O, jest nawet ten, takie ten, żeby się ona nie sturlała, to też jest spoko, bo nawet jak coś, to ona musi się zatrzymać w końcu przy turlaniu albo na tym, albo na krawędzi, tak? Czyli tutaj na tym rożku. Można sobie ją tak wziąć i zawsze będzie, może nie jakoś super jest prosta, ale to działa, nie sturla się. Chyba że przeturlacie bardzo mocno, no to faktycznie ona się sturla. No. Bardzo fajna szczoteczka. Miłe, yy, miłe wrażenie zrobiła. Pozytywne przede wszystkim. To yy, wracając do końca, będę wdzięczny za wszystkie lajki, za wszystkie subskrypcje. Trzymajcie się, hej!